Dzień dobry, witam w kolejnym podcaście przygotowanym w ramach festiwalu Ukraińska Wiosna. Tym razem porozmawiamy o kulturze w czasach rewolucji i zmian społecznych. Moimi gośćmi są doktor Ołeksandra Iwaniuk, mieszkająca w Polsce ukraińska pisarka i badaczka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Siarhiej Budkin, kierujący Białoruską Fundacją Solidarności Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak miałem okazję obserwować na miejscu ukraińską rewolucję godności, to widziałem, jaka duża eksplozja kultury popularnej jej towarzyszyła. Teraz z oddali patrzę na to, co się dzieje na Białorusi i szczerze mówiąc mam podobne wrażenia, ale no te wrażenia chciałbym skonsultować właśnie z wami. Zwracam się do Aleksandry Iwaniuk. Jakie pani zdaniem sfery kultury wówczas rozwijały się najbardziej aktywnie? To znaczy, jaki był, dla jakich sfer kultury ta rewolucja była największym impulsem?
Dziękuję bardzo za, za ciekawe pytanie. Tutaj ciekawe i jednocześnie trudne, ponieważ to była taka eksplozja zupełnie różnych płaszcz, na różnych płaszczyznach, że trudno powiedzieć, której, która z nich najbardziej zaskutkowała. Natomiast na pewno to było taki, taka eksplozja performance'u, kiedy, kiedy zaczęły się, kiedy ukraińscy uczestnicy rewolucji i też artyści, pisarze, malarze, fotografowie zaczęli wymyślać bardzo tak na żywo, na bieżąco, że tak powiem, sposoby wpływu na to, co się dzieje i też sposoby na to, żeby to, żeby to zapamiętać i jakoś ustalić właściwie w pamięci, w kulturze. I ciekawe w tym momencie były takie właśnie performance skierowane na przykład do policji, kiedy wymyślono coś takiego jako lustrzane odbicie. Osoby podchodziły do policjantów z lustrami, próbując z lustrem, próbując w taki sposób wpłynąć na pozycję, na nastrój, na, na, na relacje z policjantami, demonstrantów, demonstrujących osób z policjantami, pokazując, jak wystraszająco wyglądają policjanci w oczach osób, które wyszły na Majdan. Były również oczywiście bardzo dużo malarzy się przyczyniło do street artu, było bardzo dużo różnych wystaw ciekawych, no i też choinka, która była w centrum Kijowa, wokół której, obok której znajdowali się protestujący. Ona też stała pewnym, w pewnym sensie taką instalacją, ponieważ bardzo dużo różnych plakatów było powieszone na, na choinkę i to też było, było takie ciekawe z punktu widzenia kreatywności, co było na tych plakatach pisano i też jak ich treść się zmieniała. Jeden z najbardziej ciekawych performansów był właściwie z takim pianinem, kiedy jeden z uczestników Majdanu, przyjeżdży, który przyjechał na Majdan z Ukrainy Zachodniej razem ze swoim ojcem, wykupił pianino, namalo- pomalował go na, na żółto i na niebiesko, czyli w symbole ukraińskiej flagi, i postawił to pianino przed żołnierzami, przed um, berkutowcami i zaczął grać na tym pianinie. I to zdjęcie obleciało cały świat i było jedną z najbardziej popularnych zdjęć dotyczących rewolucji godności. I to było skierowane właściwie na to, żeby przeciwstawić się propagandzie rosyjskiej, która próbowała pokazać protestujących na Majdanie jako radykałów, nacjonalistów, takich anarchistycznych ugrupowań, którzy są zradykalizowani i dość przemocowi. A to pianino właściwie pełniło taką rolę pokazywania Ukrainy zupełnie w innym świecie i takiego przeciwstawiania się zbrojnym ugrupowaniem, berkutowcom, żołnierzom, jako rewolucja kulturalna, jako rewolucja pokojowa i pokazywanie właściwie takiego, takiej twarzy Majdanu pokojowej i kulturalnej. Więc no, tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy się działo.
Proszę powiedzieć, jak według pana to wygląda na Białorusi, bo wiadomo, że ta kreatywność białoruska, ona też jest teraz bardzo pobudzona. To jest zupełnie co innego niż na przykład ja widziałem rok temu w czasie tak zwanych wyborów parlamentarnych. To jest jakby Mińsk to było zupełnie inne miasto w sierpniu, kiedy byłem ostatnio. W czym właśnie to się przejawia? Jakie przejawy możemy zobaczyć, takie, o których mówiła Aleksandra Iwaniuk?
Тут галоўнае, напэўна, што адбылося ў час гэтай беларускай рэвалюцыі, гэта тое, што пра гэта не, ну, шмат кажуць, але э, запознена, але беларусы адбыліся як нацыя.
Najważniejsze, że doszło do powstania narodu białoruskiego. Białorusini faktycznie odkryli siebie na nowo. Wielu z nich po raz pierwszy dowiedziało się, że mają własną muzykę, własnych poetów, artystów.
Беларусы рэальна адкрылі самі сабе.
Pewnym symbolem tej kultury sprzeciwu i ogólnie tych wydarzeń stali się D J zmian.
І тут я скажу за культуру, што да, беларусы адчулі сябе беларусамі, і шмат хто упершыню дазнаўся, што ў іх ёсць свая музыка, у іх ёсць свае паэты, у іх ёсць свае
To miało miejsce jeszcze przed wyborami, kiedy na prorządowym mitingu, na którym zebrali się zwolennicy reżimu, Dźwiękowcy puścili utwór Chcę zmiany Wiktora Coja i grupy Kino.
Пэўным сімвалам, напэўна, вось гэтай культуры супраціву і, ў прынцыпе, гэтых падзеяў сталі дыджэі перамен.
Oczywiście zostali za to zwolnieni, nawet aresztowani, musieli uciekać z kraju, ale stali się pewnym symbolem.
Гэта яшчэ здарылася перад выбарамі, калі на праўладным мітынгу, дзе сабраліся прыхільнікі рэжыму,
Zostali namalowani na ścianie budynku w jednej z dzielnic Mińska. Tam zaczęli się zbierać ludzie, piosenkarze, poeci, tak powstał Plac Zmian. Właśnie tam pobito do śmierci Ramana Bondarenkę, który zajmował się rysunkiem.
гукарэжысёры выключылі фанаграму аднаго з выступоўцаў і ўключылі «Перемен» Цоя.
Po tym jak wyszedł przed budynek, żeby się dowiedzieć, dlaczego ktoś ściąga biało-czerwono-białe wstążki.
За гэта, конечно, іх звольнілі, за гэта іх зняволілі у турме, яны вымушаны былі бегчы з краіны, але яны сталі такім сімвалам, і іх намалявалі на сцяне аднаго з
Przy czym nie jest to jedyna śmierć wśród przedstawicieli branży kultury, bo piętnastego sierpnia znaleziono ciało dyrektora Muzeum Wołkowyskiego. On był członkiem dzielnicowej komisji wyborczej i podał prawdziwe wyniki głosowania, zgodnie z którymi Aleksandr Łukaszenka przegrał.
будынкаў у раёне Мінску мурал з іх выявай, і там сталі збірацца людзі, музыкі, паэты, і ён праславіўся яшчэ сумна на ўвесь свет.
Dlatego myślę, że D J-e zmian są jednym z głównych symboli, ale ogólnie ta sytuacja wywarła największy wpływ na dwa zjawiska, dwie dziedziny sztuki.
Гэта, назвалі гэты будынак плошча пераменаў. І менавіта там забілі мастака Рамана Бандарэнку, калі ён выйшаў у двор, каб пацікавіцца, хто здзірае бел-чырвона-белыя стужкі.
Bez wątpienia sztuka plakatu, bo wszyscy już widzieli uliczne plakaty Białorusinów. Są one bardzo oryginalne i twórcze, a biorąc pod uwagę, że tych marszów było mnóstwo, niezliczona liczba, odpowiednio tych plakatów powstało bardzo dużo.
Яго збілі да, да смерці, і арыштавалі. Гэта вельмі сумны эпізод, прычым гэта не адна смерць культурнага прадстаўніка культуры, потому что пятнаццатага жніўня дырэктар Ваўкавыскага музея быў знойдзены мёртвым.
Myślę, że z czasem w Mińsku powstanie muzeum plakatów z tego roku. Kolejną dziedziną z całą pewnością jest muzyka.
Ён быў у, ва участковай камісіі і намаля, як бы прадаставіў сапраўдныя лічбы галасавання, па якіх як бы
Tyle utworów, ile zostało napisanych w te trzy miesiące, myślę, że nie powstało w ciągu całego poprzedniego roku. Może oczywiście trochę wyolbrzymiam. Tym niemniej mamy teraz na playliście około pół tysiąca piosenek stworzonych właśnie pod wpływem tych wydarzeń.
улада тая прайгравала. Таму я думаю, што дыджэі перамен гэта такі адзін з асноўных сімвалаў, але в прынцыпе гэта сітуацыя найбольш адбілася, напэўна, на двух момантах, да, на двух таму што гэтых маршаў было бясконцае мноства і адпаведна гэтых плакатаў стваралася вельмі шмат.
Od znanych wykonawców, na przykład muzyki pop czy innych lekkich gatunków, po bardziej alternatywne kierunki. Co do różnicy z Ukrainą, na Białorusi protesty nie skupiały się w jednym miejscu, na jakimś centralnym placu, Majdanie.
Я думаю, што калі-небудзь будзе у Мінску музей пратэснага плаката дзве тысячы дваццатага году, потому что ведаю, што шмат чаго зафіксавана, і ўжо ну, службам не хапіла як бы і кантраляваць гэта ўсё.
One były rozproszone, przy czym po różnych dzielnicach. I właśnie te koncerty uliczne, wykłady, występy poetów w różnych miejscach w Mińsku to niesamowite zjawisko. Przynajmniej ja nie znam analogicznych przypadków na świecie, jeśli miały miejsce.
Гэта развівалася як снежны ком, і некаторыя там гурты за там літаральна месяц далі шэсцьдзесят-семдзесят канцэртаў па раёнах, проста пераязджаючы.
Służbom specjalnym zabrakło sił, żeby to wszystko kontrolować. Sytuacja rozwijała się jak kula śnieżna, a niektóre zespoły za dosłownie w miesiąc zagrały po sześćdziesiąt siedemdziesiąt koncertów w różnych dzielnicach miasta.
Конечно, як бы улады помсцілі, і тут самы такі момант непрыемны ў тым, што э, люта помсцілі менавіта людзям культуры.
Oczywiście władze się mściły i najbardziej nieprzyjemna sprawa jest w tym, że okrutnie mściły się zwłaszcza na ludziach z branży kultury, czyli w areszcie na Akreścina, gdy strażnicy dowiadywali się, że jesteś muzykiem, specjalnie bili po palcach, żebyś nie mógł później grać na instrumentach.
На Акрэсціна ў турме, калі дазнаваліся па поўначы, што ты музыкант, спецыяльна адбівалі пальцы, да, ты не іграў на інструменце. Музыкантаў там гурта «Арэха» пасля канцэрта проста вывалаклі з таксоўкі разам з інструментамі, кінулі ў турму на пятнаццаць сутак там, і падхапілі яшчэ і ковід.
Przykładowo muzyków z zespołu Ariech po koncercie wyciągnęli z taksówki razem z instrumentami i wrzucili na piętnaście dni do aresztu, gdzie poza tym złapali koronawirusa.
Вось зараз нядаўна яны выйшлі. Вядомага джазавага музыканта, там, удзельніка Лявона Вольскага, Паўла Аракеляна, такога вельмі так моцнага, вялікага чалавека, проста скруцілі таксама пасля канцэрта.
Właśnie niedawno wyszli. Znanego muzyka jazzowego, członka zespołu Lawona Wolskiego Pawła Arekliana zatrzymano tuż po koncercie. Bywały też przypadki aresztów podczas koncertów. My rejestrujemy wszystkie takie wypadki, mamy już ponad pół tysiąca faktów represji przeciwko działaczom kultury i to nadal trwa, bo reżim mści się za twórczość.
Было такое, што падчас канцэрта затрымалі. Мы фіксуем гэтыя выпадкі, там больш за паўтысячы фактаў рэпрэсій дачыненых да дзеячаў культуры, і гэта працягваецца, потому што рэжым помсціць якраз за крэатыў, я бы так сказаў.
Właśnie to jest chyba też ta bardzo duża różnica, która jest między Białorusią a Ukrainą, że na Ukrainie chyba nie było przypadków prześladowania artystów za ich stanowisko polityczne czy społeczne w czasie rewolucji. Aleksandra Iwaniuk.
Znaczy, to różnie się odczuwano. W czasie rewolucji już było, że tak powiem, nie do artystów. Natomiast kiedy rewolucja godności dopiero się zaczynała, to niektórzy artyści sami mówili, na przykład Aleksander Roitbud, który jest znanym malarzem, że on e, na przykład e, mu odczuwał, że gdy, gdy wyjdzie, jeśli wyjdzie na Majdan, to to może być koniec jego kariery albo jakaś taka, jakiś taki, e, no nie wiem, zagrożenie jego karierze, czy coś, coś w tym stylu, ponieważ no wielu, wielu muzyków i szczególnie muzyków miały taki układ z elitami rządzącymi w Ukrainie przed rewolucją godności, że na przykład zgadzali się występować na rzecz, biorąc udział w takich kampaniach wyborczych, elektoralnych, na, na rzecz polityków, których mogli nawet i najczęściej nie wspierali ideologicznie, ale ponieważ to są dobre pieniądze, no to, to występowali na tych, na tych takich partyjnych, elektoralnych, wyborczych koncertach. Więc i zarówno rewolucja pomarańczowa, która miała miejsce dziewięć lat przed rewolucją godności, jak i na rewolucji godności w samej, wśród muzyków, wśród intelektualistów i wśród, że tak powiem, elity artystycznej też był pewien podział, ponieważ ci muzycy, którzy wcześniej, nie, ta, nie tak długo nawet wcześniej, ponieważ w roku dwa tysiące dziesiątym mieliśmy wybory prezydenckie, kiedy Janukowycz wygrał te wybory, i część ukraińskich muzyków na przykład jeździła z, koncert, z koncertami na Ukrainą na poparcie tego prezydenta, co już wywołało bardzo dużo kontrowersji w środowisku artystycznym i wielu osób potępiało um, tych muzyków. Więc kiedy rewolucja godności się zaczęła, to, to pierwszy rozłam odbył się właściwie wśród tych, którzy pozwala, pozwolili sobie wcześniej występować z koncertami na rzecz kontrowersyjnych polityków, a tymi, którzy przez cały czas trzymali obronę tych wartości ukraińskich niepodległościowych, rozpatrując Janukowycza jako rosyjską siłę, jako rosyjskiego przywódcę. Więc wiadomo, że na Majdan przyszli nie wszyscy, tylko niektórzy artyści, jeśli chodzi o muzyków, którzy cały czas właściwie byli przeciwko i występowali przeciwko władzy ówczesnej. Ale już podczas samego Majdanu to rzeczywiście władzy było nie do, nie do artystów i o, o, ponieważ artyści często też mają pewne jakieś tam powiązania i znaczy nie to, że powiązania, tylko no, um, w pewien sposób są nietykalni. Już to akurat istniało podczas, podczas Majdanu, że tak specjalnie nie atakowano artystów, nie wycelowano przemocy wobec artystom jako takim. No a ci, którzy byli cały czas gdzieś tam, kręcili się na Majdanie i na scenie, tym bardziej czuli się bezpiecznie, ponieważ byli cały czas w środku wydarzeń. No i bardziej, bardziej prześladowano takich szeregowych uczestników Majdanu oraz politycznie, znaczy takich aktywistów, o, którzy mieli wpływy na większe grupy osób, którzy działały, działali wcześniej w organizacjach pozarządowych i którzy mobilizowali bardzo szybko i bardzo skutecznie większe grupy osób, którzy organizowali przyjazdy osób, na przykład Ukraińców z, z, z Ukrainy Zachodniej i tak dalej, i tak dalej, to te osoby były głównie pod, na celowniku władz. Tymczasem jak artyści czuli się dość swobodnie, ale z drugiej strony czuli też taką wewnętrzną presję, że muszą być tam, że muszą też ryzykując życiem, ponieważ nikt nie wiedział, do kogo strzeli snajper następnie. Więc też oni się znaleźli w takiej sytuacji, kiedy już zaczęła się taka krwawa faza Majdanu, to zarówno artyści, jak i zwykli uczestnicy Majdanu byli na tych samych, w takim samym niebezpieczeństwie i tutaj już nie było różnicy, tutaj po prostu każdy wiedział, że jego życie, jego życie jest zagrożone.
Właśnie chciałem też o to Siarhieja zapytać, bo to jest ciekawa sytuacja tych artystów, o których mówiła Aleksandra, to znaczy tych artystów, którzy wspierali władzę, a teraz występują przeciwko nim. Ja wiem, że na Białorusi są tacy sportowcy, wiem, że są dziennikarze telewizyjni, których właśnie takie zwroty polityczne były dość głośne. A jak to wyglądało w sferze kultury?
Так, сапраўды, зараз як бы уладу падтрымліваюць В культурнай сферы я не ведаю нават хто, потому что іх, ну, вельмі шмат, і гэта абсалютна як бы э, нейкія маргінальныя персоны альбо, ну, безгустоўшчына.
Tak, to prawda. W tej chwili po stronie władz, ze strony ludzi kultury są nie wiadomo kto, to jest jakiś margines, często o złym guście. Nie chcę nawet wymieniać ich z imienia i nazwiska, bo to jest niepoważne.
Я, я нават не хочу называць іх імёнаў, потому что, ну, это несер'ёзна.
Praktycznie wszyscy przeszli na stronę dobra, na stronę światła, bo te represje, które miały miejsce, zszokowały wszystkich i nie można tego usprawiedliwić czy pozostać obojętnym.
Практычна усе перайшлі на, на бок як бы добра, на бок святла, натуральна, потому что тыя рэпрэсіі, якія былі, шакавалі ўсіх, і, ну, абыякавым тут застацца і неяк іх апраўдаць проста было немагчыма.
I władze się za to brutalnie mszczą, bo wcześniej, jeśli byłeś artystą, muzykiem, prezenterem telewizyjnym czy profesorem, to to ratowało przed aresztem.
І ўлада за гэта жорстка помсціць, потому что раней, у прынцыпе, той факт, што ты артыст, што ты музыкант, што ты тэлевядоўца, там, што ты прафесар, ён цябе за, ад затрымання ўсё ж такі ратаваў.
Przecież na całym świecie w akcjach protestów w pierwszych szeregach idą sławni ludzie, tym samym pokazując, że jest to pokojowa manifestacja i nie powinna być stosowana wobec niej przemoc.
Ну, не дарма нават на, на нейкіх акцыях пратэсту па ўсім свеце, як бы зоркі там, яны ідуць першым шэрагам, гарантуючы, што гэта як бы мірнае шэсце і што людзей не будуць чапаць, да.
U nas to działa odwrotnie. Sam fakt przynależności do pewnej twórczej elity przyspiesza to, że wylądujesz w więzieniu i się na tobie zemszczą. Co tu dużo mówić, jeśli jeden z najsłynniejszych białoruskich muzyków rockowych, Lawon Wolski, prawie został zatrzymany na jednym z koncertów.
У нас же ўсё наадварот, сам факт прыналежнасці там да нейкай творчай эліты нават як бы паскарае тое, што ты апынешся ў турме і помста табе будзе лютай.
Tłum go po prostu otoczył i nie oddał funkcjonariuszom. Co tu mówić, jeśli znana modelka Miss Białorusi w dwa tysiące ósmym roku Wolha Chiżynkowa jest nadal w areszcie, zatrzymano ją na jednym z marszów.
Што тут казаць, калі ледзь не затрымалі, напэўна, самага вядомага беларускага рок-музыканта Лявона Вольскага на адным з канцэртаў.
Dostała najpierw piętnaście dni, po czym nie wychodząc na wolność kolejne dwanaście dni i teraz znowu dodatkowe piętnaście, przy czym trzymali ją w okropnych warunkach, bez wody, bez środków higieny.
Там на, натоўп як бы яго акружыў і проста не, не аддаў як бы, да, у рукі гэтых спецназаўцаў. Што казаць, калі Міс Беларусь две тысячы восем, вядомая мадэль Вольга Хіжанкова, зараз працягвае сядзець.
Dlatego, jeśli na przykład prowadziłeś najpopularniejszy białoruski festiwal, Słowiański Bazar, stale byłeś w telewizji, to jest historia Dzianisa Dudińskiego, wcale cię to nie ratuje.
Яе затрымалі на адным з маршаў, далі спачатку пятнаццаць сутак, потым, не выходзячы з турмы, яшчэ дванаццаць, і цяпер нядаўна далі яшчэ пятнаццаць.
On też dostał piętnaście dni aresztu, a w przypadku niektórych białorusko nastawionych artystów czy poetów to okrucieństwo jeszcze wzrastało.
Прычым яе ў, у жудасных умовах утрымліваюць, там без вады, без сродкаў гігіены і ўсё астатняе.
Były zarejestrowane przypadki, gdy jeśli człowiek mówił po białorusku, był znakowany markerem i potem mocniej bity.
Таму той факт, што ты там вёў славянскі базар там, да, там і пастаянна быў на экране, гэта гісторыя Дзяніса Дудзінскага, да, абсалютна яго не ўратаваў ні ад чаго, потому что яму таксама прысудзілі пятнаццаць сутак.
I w bardzo kiepskiej sytuacji znalazł się lider całkiem popularnego zespołu punkowego z Grodna Dzieciuki. Jego strasznie pobili, musiał się leczyć na wydziale neurologicznym, a basista tego zespołu miał poważny uraz mózgu.
А ў выпадку з беларуска-арыентаванымі нейкімі артыстамі, паэтамі гэта працуе яшчэ больш люта, потому культуры, дачынення да людзей, якія карыстаюцца беларускай мовай,
Mówię to, żebyście mogli zrozumieć poziom nienawiści w stosunku do ludzi kultury, ludzi mówiących po białorusku. To się po prostu nie mieści w głowie, ale milicja nawet próbowała wejść do mieszkania noblistki Swiatłany Aleksijewicz i dopiero dzięki przyjazdowi dyplomatów udało się ją uratować.
гэта проста, ну, не памяшчаецца рэальна ў галаве. Ну, што казаць, калі нават да, да Святланы Алексіевіч, нобелеўскага лаўрэата, намагаліся ўламіцца ў кватэру, і толькі прыезд дыпламатаў як бы ўратаваў ад гэтага.
Później i tak musiała wyjechać. A więc tych przypadków jest nieskończona liczba, mogę o tym mówić bez końca, ale chcę podkreślić, że Białorusini nie są ofiarami tej sytuacji, lecz bohaterami.
Зараз Святлана вымушана была з'ехаць. Таму такіх э, кейсаў бясконцае мноства, я гатовы пра іх шмат расказваць, але я хачу падкрэсліць, што беларусы тут не ахвяры, беларусы тут героі, потому что тыя ж музыканты выходзяць з турмы і зноў ідуць граць канцэрты, паэты зноў ідуць чытаць свае вершы, і гэта неверагодна натхняе як бы астатніх, і гэта абсалютна нязломная нацыя.
Nawet ci muzycy, którzy siedzieli, odzyskują wolność i idą z powrotem grać koncerty, a poeci czytać swoje wiersze. I to niesamowicie inspiruje innych. To jest absolutnie niezłomny naród, który ma moim zdaniem wielką przyszłość. I tutaj jest pozytywna strona w tym odkryciu przez Białorusinów swojej Białorusi.
Тут ёсць і пазітыўны момант у гэтым адкрыцці беларусаў да сваёй вось гэтай Беларусі.
Z drugiej strony, co mnie zaskoczyło, to mieliśmy przykład bardzo znanego muzyka, który co prawda mieszka na Ukrainie, ale pochodzi z Białorusi, Sierhieja Michałka, który no dość opornie i z dużym opóźnieniem zajął w ogóle stanowisko w sprawie wydarzeń na Białorusi. No mnie szczerze mówiąc to bardzo zdziwiło, bo człowiek, który no, śpiewa raczej piosenki, gdzie słowo rewolucja, sprzeciw jest często powtarzane, tutaj jakby uchylał się od zajęcia stanowiska. Z trzeciej strony mieliśmy jakąś gwiazdkę pochodzącą z Mińska, która mieszka w Moskwie, Ritę Dakotę, która <laughs> otwarcie mówiła o tym, że popiera protestujących. Czy pana nie zaskoczyło takie zachowanie tych artystów, którzy no, żyją faktycznie poza Białorusią, a no i trochę niekonsekwentnie jednak postępują chyba?
Так, сітуацыя з Міхалком была вельмі дзіўная, проста ён маўчаў некалькі, мне здаецца, я там храналогію дакладна не памятаю, но першы тыдзень, калі была самая лютая жэсць як бы на вуліцах Мінску, калі людзей забівалі проста, калі э, там сотнямі, тысячамі затрымлівалі, я агучыў гэтую лічбу, як бы, магчыма, не ведалі слухачы.
Tak, sytuacja z Michałkiem była bardzo dziwna. On milczał nawet w pierwszym tygodniu, kiedy było najgorzej, kiedy ludzi nawet zabijano, kiedy setki i tysiące zatrzymano. A propos, do teraz od początku protestów dziewiątego sierpnia zarejestrowano ponad trzydzieści tysięcy zatrzymań i w zasadzie to jest absolutny rekord w Europie w ostatnich czterdziestu latach.
Э, зараз вот ад моманту пачатку пратэстаў пасля выбараў дзявятага жніўня зафіксавана больш за трыццаць тысячаў затрыманняў, і гэта абсалютны рэкорд у Еўропе там за апошнія сорак год.
To są niebywałe represje. I to, że taki Michałok milczał, wszystkich bardzo dziwiło. Kiedy został zatrzymany jeszcze jeden znany muzyk, jego i mój przyjaciel, lider zespołu Daj Darochu z Brześcia, Jurij Stylski, zacząłem pisać do wszystkich, kogo znam i po prostu krzyczałem na Michałka, żeby wyraził swoje wsparcie.
Проста беспрэцэдэнтны махавік рэпрэсіяў, і то, што той жа Міхалок маўчаў, вельмі дзівіла, і калі затрымалі яшчэ аднаго вельмі вядомага музыку, я ягонага таксама сябру і майго Юрыя Стыльскага, лідара гурта «Дай дарогу» з Брэста, яго затрымалі проста на, на вуліцы і, і кінулі ў турму.
Nie rozumiałem, czemu on milczy. Wszystko ignorował i była taka wersja, że możliwe władze mają przeciwko niemu jakieś kompromitujące materiały. On się później wypowiedział, ale to już było za późno i nie nabrało rozgłosu. Jest mi przykro oczywiście, bo duża liczba jego fanów rozczarowała się nim.
Это, напэўна, самы вядомы чалавек у Брэсце, у прынцыпе.
Ale słusznie zauważyłeś, że ludzie, którzy wcześniej mówili o sobie, że są poza polityką, zachowali się często lepiej.
Я стаў пісаць усім, як бы, каго ведаў, ну і, і проста крычаў Міхалку, як бы, ну, выкажы сваю падтрымку, ну, чаго ты маўчыш?
Mam na myśli na przykład przedstawicieli Białorusi na Eurowizji, która się w tym roku nie odbyła, duet Wal.
Ён ігнараваў усё, і была такая версія, што магчыма, на прахадныя заводаў ездзіў там, глядзеў на, на, на маршы, выходзіў з машыны, як бы, было дзіўна, што яго ніхто не пазнаваў.
Oni przed wyborami nie chcieli rozmawiać o polityce, a potem się obudzili, chodzili na każdy marsz. Zaczęli poświęcać temu piosenki, wspierali jak mogli. Nawi Band aktywnie się włączyli, L P S całkiem ładnie się wypowiedział.
То есть, ну, вось тыя музыкі, якія былі па-за палітыкай, яны ўключыліся ў пратэст куды больш актыўна, чым некаторыя, якія сябе пазіцыянавалі нейкімі бунтарамі, да, і, і якія там нібыта вялі за сабой, да.
Max Korsz chodził na Akreścina, wspierał ludzi, chodził do fabryk, jeździł na marsze, wychodził z auta i było dziwne, że nikt go nie rozpoznał. Czyli ci muzycy, którzy trzymali się poza polityką, włączyli się do protestu o wiele bardziej aktywnie niż niektórzy z tych, którzy grali buntowników.
Гэта таксама такое адкрыццё беларускай рэвалюцыі, але, ну, збольшага, як бы, усе, усе беларускія музыкі праявілі досыць актыўную пазіцыю, беларускія артысты, беларускія акторы, увесь купалаўскі тэатр, вядучы тэатр краіны, практычна ўвесь проста стаў на абарону свайго дырэктара Паўла Латушкі і звольніўся.
To też jest pewne odkrycie białoruskiej rewolucji, ale w większości muzycy białoruscy wykazali się dość aktywną pozycją. Białoruscy artyści i aktorzy, cały Teatr Narodowy imienia Janki Kupały bronił swojego dyrektora Pawła Łatuszki i wyraził swój sprzeciw wobec masowych zwolnień z pracy. Teraz teatr nie działa i każdego, który się stamtąd zwolnił, też czekały różnego stopnia naciski ze strony władz.
І тэатр не функцыянуе, і кожнага там з тых, хто звольніўся, там чакаў таксама ціск у рознай ступені.
Dlatego przejawy jakiegoś takiego niesamowitego bohaterskiego zachowania dają dużo natchnienia, inspirują do dążenia ku dobru, bo władze najwidoczniej miały ten sam plan, co ostatnio w dwa tysiące dziesiątym roku.
Таму, ну, вот проста неверагодныя гэтыя прыклады змагання нейкага гераізму, да, яны, яны натхняюць таксама на добрае, потому что ва ўладаў быў такой же разлік, як у дзве тысячы дзясятым годзе відавочна.
Brutalnie w ciągu jednego dnia rozpędzić tłumy i nastraszyć ludzi. Ale tym razem nie wyszło.
Жорстка заціснуць там проста за дзень усё, напужаць людзей, распужаць іх, але цяпер гэта не атрымалася, І беларусы проста станавіліся мацней ад тых рэпрэсій, ад таго гнёту, які на іх аказваюць.
Białorusini stawali się tylko mocniejsi, patrząc na stosowane przez władze represje i naciski. Jeszcze jedna kwestia już na koniec, którą chciałem poruszyć. Chciałem zapytać panią Aleksandrę Iwaniuk o to, na ile rewolucja pomogła w takim oddzieleniu ukraińskiej kultury, uniezależnieniu jej od Rosji. Na ile była to rewolucja, czy może tutaj większą rolę odegrała wojna i rosyjska agresja na wschodzie Ukrainy i aneksja Krymu?
Tak, właściwie ta rewolucja była kluczową, jeśli chodzi o takie uświadomienie sobie, że, że Ukraina ma swoją własną drogę i że te kompromisy, na które, do których popychał kraj ówczesny prezydent Janukowycz, że one są po prostu niekompatybilne z tą ukraińską drogą. Wielu osób uważa, że to jest europejska droga, ale też wielu uważa, że to jest taka osobna droga, na pewno nie rosyjska, ale niekoniecznie droga do Unii Europejskiej. Tutaj różne są poglądy. Natomiast to był moment, kiedy naprawdę była świadomość tego, że Rosja, że Ukraina to nie jest Rosja, że te kompromisy nie są, nie służą Ukraińcom, nie służą kraju. Ona była bardzo mocna, to, to uświadomienie. I tutaj też w kontekście poprzednich odpowiedzi chciałam powiedzieć też, że w Ukrainie też było sporo takich paradoksalnych sytuacji, kiedy artyści kojarzeni z, z taką proukraińskością, chociażby dlatego, że na przykład pochodzili z zachodnich regionów kraju i mówili po ukraińsku, albo wcześniej byli aktywni, ich pozycja proukraińska była dość aktywna, nagle, nagle na przykład albo wyemigrowali do Rosji, albo musieli wyjechać pod presją społeczną, ponieważ później ich koncerty były sabotowane i, i nie, nie chciano ich albo zrywane poprzez, poprzez Ukraińców, poprzez osób takich proukraińskich uważających ich pozycję za antyukraińską i za rosyjską. I tutaj rzeczywiście można powiedzieć, że w pewnym sensie ten fakt, że w Ukrainie na przykład wciąż ta muzy- jeśli chodzi o muzykę, to wielu muzyka, muzyków kierowało się na szerszą publiczność, na publiczność też rosyjską, na rynek rosyjski, bo w taki sposób mogli oni zarobić, sprzedawać swoje płyty i dawać koncerty na, wiel- na o wiele większą skalę niż jeśli by celowali tylko na ukraińskich odbiorców. I to też miało duży wpływ na decyzje, które podejmowały w, czas, w czasach Majdanu. Chciały, wielu z artystów, z muzyków chciało pozostać neutralnymi, więc albo nic nie mówiły, albo, no, albo wyemigrowały, wyjechały, nie chcą stracić tą rosyjską publiczność, która jest oczywiście o wiele większa, jeśli chodzi o ilość odbiorców. I to było bardzo smutne, ale też konieczne, myślę, bo to też pomogło rozdzielić te dwa obozy, że tak powiem, Ukraińców, ukraińskich artystów, tych tolerancyjnych wobec rosyjskiej kultury i narzucaniu rosyjskiej kultury, dominacji rosyjskiej kultury i tych, którzy uświadomili sobie, że, że jeśli Janukowycz pozostanie przy władzy, to ukraińska kultura właściwie będzie tylko zanikać. Języka, język będzie mniej używany, może nawet wręcz zapomniany. Muzyki ukraińskiej będzie jeszcze mniej niż, niż dotąd. I ogólnie to był taki moment teraz albo nigdy, więc ponieważ rewolucja godności wygrała, chociaż ta walka nie jest niestety jeszcze zakończona, bo jak wiemy wciąż w wyniku agresji rosyjskiej toczą się na Donbasie działania wojenne. Natomiast to był po tym, po Majdanie widzimy teraz taką eksplozję tego, co jest ukraińskie, eksplozję ukraińskich książek na skalę dotąd niewidzialną, eksplozję ukraińskiej muzyki, której nigdy nie było tak wiele i nie była nigdy taka jakościowa jak teraz. Eksplozja też sztuki ukraińskiej. Jak ten Majdan, już mówiono o tych performansach, no tak samo można powiedzieć, że było dużo um, street artu, graffiti, wielu artystów o sobie e, mogło wtedy powiedzieć e, głośno podczas Majdanu i e, ci artyści dalej działają, są bardzo aktywni, czyli to był taki um, bardzo ważny moment, po którym sztuka ukraińska, muzyka ukraińska, literatura ukraińska, czyli kultura ukraińska naprawdę wyeksplodowała i teraz y, mamy to, czego nie mieliśmy podczas y, wczesnych lat niepodległości, więc no, y, odpowiadam twierdząco na twoje pytanie, Piotrze.
I jeszcze chciałem zapytać Siarhieja Budkina o to, czy rzeczywiście, bo mówiłeś wcześniej o tym, że to, że jest dużo teraz produkcji białoruskiej, dużo piosenek pisanych po białorusku.
Czy to może być stała tendencja? Czy białoruscy artyści też mogą w jakiś sposób uniezależnić się od Rosji?
Гэта якраз шанец для беларускай культуры, для беларускага шоу-бізнеса нарадзіцца, потому што зараз якраз з'яўляецца запыт на гэта.
To jest akurat szansa dla białoruskiej kultury i show-biznesu, żeby zaistnieć, bo właśnie teraz pojawia się na to popyt.
На жаль, гэта ўсё было выціснута, проста большасць беларусаў жылі увесь гэты час у расійскім інфармацыйным поле.
Niestety, to wszystko było w stanie rozpadu, bo większość Białorusinów przez cały ten czas pozostawała w rosyjskiej strefie informacyjnej. Spodziewam się, że teraz, pod wpływem zainteresowania się swoim własnym, sprawy pójdą lepiej i ludzie po zwycięstwie, mam nadzieję szybkim, będą już chodzić na prawdziwe koncerty białoruskich artystów, na białoruskie filmy.
І ёсць спадзяванне, што зараз, надзеюся, хутка будуць хадзіць ужо на канцэрты беларускіх артыстаў рэальна, да, будуць наведваць беларускае кіно глядзець, кінатэатры там.
Zwiększy się podaż i pojawią się jakieś środki umożliwiające rozwój tego procesu.
Гэтага прадуктаў з'явіцца болей і з'явіцца адпаведна як бы і камерцыйнае абгрунтаванне гэтага працэсу.
Tak, jest taka szansa i mam nadzieję, że Białorusini z niej skorzystają i zbudują swoją całkowitą niezależność od Rosji.
Так, ёсць, ёсць гэты шанец, і я спадзяюся, што беларусы яго выкарыстаюць і адбудуюць сябе цалкам незалежнымі ад Расіі.
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście tak będzie. Doktor Aleksandra Iwaniuk, mieszkająca w Polsce ukraińska pisarka i badaczka, oraz Siarhiej Budkin, kierujący Białoruską Fundacją Solidarności Kultury. Bardzo dziękuję.
Дзякуй.
Dziękuję bardzo.